W Arabii Saudyjskiej święta to nie kampania, to egzamin. Ramadan i Hadż wywracają do góry nogami wszystkie zachodnie nawyki marketingowe. Zamiast więcej uwagi, więcej pokory. Zamiast emocjonalnego show, cisza i intencja. Zamiast kup teraz, zostaw coś w sercu. To jednocześnie okres największych budżetów i największej czujności społecznej. Każdy kadr, dźwięk i słowo są traktowane jak osobisty komunikat marki do duszy odbiorcy. W tym czasie reklama nie poszerza koszyka, sprawdza sumienie. Ramadan ma swój codzienny puls, który determinuje formaty, media i tonacje. Przed świtem suor, cisza, przygotowanie. W ciągu dnia post, skupienie, unikanie bodźców. Po zachodzie iftar, wspólnota, miękki powrót do bodźców. Nocą taraweh, refleksja i rozmowa. Media też zmieniają grawitację. Prime time przesuwa się na godziny po iftarze, a krótka, wyciszona komunikacja działa lepiej niż wszystko, co mruga. W Ramadanie to odbiorca wyznacza tempo, nie planer. To miesiąc jałmużny, zakat, sadaka i pojednania. Marki, które rozumieją, że dar znaczy więcej niż deal, odruchowo wygrywają. Dlatego najlepiej rezonują historie o trosce, posiłek dla sąsiada, powrót do rodziców, naprawiona relacja, a nie wypolerowane demonstracje produktu. CSR jest tu treścią pierwszego planu, a produkt milczącym rekwizytem. Z kolei Hadż to świętość o najwyższym progu odpowiedzialności. Pielgrzymka to nie temat, to świętość. Komunikacja operuje językiem logistyki, transport, bezpieczeństwo, informacja, nie estetyzacji. Każdy gest zbliżający się do komercjalizacji sacrum, ujęcia Kaby jako tła, selfie, efekty muzyczne, zamienia kreację w ryzyko egzystencjalne dla marki. Tutaj szacunek nie jest wartością dodaną. Jest warunkiem działania. Dwa światy, jeden nadzór. Telewizja pozostaje głosem tradycji i państwa. YouTube to scena pokoleniowej zmiany i codzienności młodych. W Ramadanie oba światy eksplodują, ale obowiązuje ta sama architektura. Godność, wspólnota, skromność. Ta sama opowieść musi mieć dwie formy. Monumentalną, TV i intymną, UT, z identycznym kręgosłupem wartości. Język to minimalizm i szczerość? Gdy humor bywa nietaktem, a muzyka nadmiarem, najskuteczniejsze są gesty. Nalanie wody ojcu, zapalenie lampki w pustym pokoju, odgłos talerza odstawianego na stół.
Najprostszy pejzaż dźwiękowy, oddech, kroki, szelest tkaniny, modlitwa buduje obecność mocniejszą niż cokolwiek. W Ramadanie i Hadż forma sama niesie treść, jeśli nie przeszkadzają jej efekty. Ryzyko jest ruchome. Granice dopuszczalności zależą od regionu, nastrojów i bieżącego kontekstu. Dlatego proces musi mieć potrójny bezpiecznik: konsultacje religijno-kulturowe, pilotaż regionalny, monitoring reakcji na żywo z gotowym planem B, wersja bez muzyki, zmieniony lektor, korekta kadrów i planem wycofania bez śladu pychy. Z kolei influencer z licencją to nie wolny strzelec. Każdy głos waży więcej, zwłaszcza głosy szanowanych osób. Recytatorzy Koranu, lekarze, nauczyciele, lokalne liderki. Licencjonowani twórcy mówią językiem wartości i odpowiedzialności. Briefy muszą uwzględniać ich autorytet i ich granice. W zamkniętych kręgach WhatsAppa jedno nagranie potrafi zrobić więcej niż cały płatny blok reklam. Po co to wszystko? Bo w Arabii Saudyjskiej święta to okno pamięci zbiorowej. Kto wejdzie w nie z czystą intencją, zostawia ślad dłuższy niż każda promocja. Kto potraktuje je jak okazję sprzedażową, zostanie zapamiętany tak samo, tylko z niewłaściwego powodu. W Arabii Saudyjskiej święta to nie tylko czas refleksji. To czas największych budżetów reklamowych w roku, ale i największego ryzyka kulturowego. Gdy zachodni marketer myśli o Bożym Narodzeniu, widzi dzwonki, choinki i emocje. Saudyjski marketer, gdy słyszy Ramadan, widzi łzy, ciszę, rodzinę i deadline'y. Bo święta w Arabii Saudyjskiej to czas hiperwrażliwości społecznej. Emocje są podniesione, religijność głęboka, a każda forma przekazu traktowana jako osobisty komunikat od marki do duszy odbiorcy. W tej części odcinka opowiemy, jak wygląda reklama w czasie Ramadanu i Hadż, czyli dwóch najświętszych okresów w saudyjskim kalendarzu. I dlaczego to właśnie wtedy marki balansują na cienkiej linii między ikoną kultury a fatalną gafą. W zachodnich kulturach reklama świąteczna to emocjonalny show. Dzieci, prezenty, nostalgia. W Arabii to sacrum. Zwłaszcza w przypadku Ramadanu i Hadżu. Tu nie reklamujesz produktu, reklamujesz postawę. Sercem, pokorą i ciszą. Bo Ramadan to najważniejszy sezon reklamowy roku fakty? Czas największej oglądalności. Telewizja, YouTube, TikTok, wszystko eksploduje.
Przychody reklamowe rosną nawet o 300% względem innych miesięcy. Najwięcej inwestują branża spożywcza, banki islamskie, telekomy, NGOsy, instytucje państwowe. Formaty reklamowe w czasie Ramadanu dominują kampanie emocjonalne, tak zwane Ramadan Tearjerkers. Przykład: matka przygotowująca posiłek dla sąsiada, który stracił rodzinę. Przesłanie: wspólnota, miłość, przebaczenie. Hasło: zanim złamiesz chleb, otwórz serce. Reklamy społeczne, CSR, dobroczynność, wsparcie ubogich. Marki często rezygnują z bezpośredniego promowania produktów, koncentrując się na darowiznach, projektach pomocowych, historiach ludzi. Kampanie o powrocie do wartości, pokazujące dzieci, modlitwę, wspólny czas, odłączenie od technologii. Czego unikać? Pokazywania jedzenia przed zachodem słońca, haram, humorystycznych reklam, w czasie postu traktowane jako nietakt, obrazów rozpasania, nadmiar potraw, luksusu, przepychu. Pokazywania kobiet w strojach wieczorowych, nawet w kontekście rodzinnej kolacji. Kampania idealna. Almarai, producent nabiału. Spot. Mężczyzna jedzie z dużym dzbanem mleka na motocyklu do starego ojca, który nie może pościć i potrzebuje pożywienia. W tle muzyka oud i recytacja Koranu. Ojciec mówi: dziękuję, że jesteś moją siłą w czasie mojej słabości. Logo pojawia się dopiero na końcu. Hasło: Ramadan to powrót do siebie. Efekt? Viral. Pochwały od uczonych. Hadż to temat święty, ale i ryzykowny. Hadż to pielgrzymka do Mekki. Obowiązek każdego muzułmanina, który może. W Arabii to nie temat, to świętość. Reklama w tym czasie to mina, ale bardzo dochodowa mina. Co wolno? Promować usługi pielgrzymkowe, na przykład transport, noclegi, aplikacje do zarządzania ruchem. Kampanie przypominające o wartościach, skromności, braterstwie, odnowieniu duchowym. Filmy archiwalne pokazujące historię hadżu. Czego nie wolno? Wykorzystywać wizerunku Mekki jako tła dla reklam czysto komercyjnych. Pokazywać ludzi selfie z Kaabą. Dodawać muzyki do ujęć świętych miejsc. Łączyć świętości z promocją np. smartfonów, zegarków czy kosmetyków. Przypadki, które wywołały burzę. Przykład pierwszy. Reklama luksusowych zegarków na tle Kaaby. Marka z Dubaju nagrała spot pokazujący biznesmena modlącego się, a potem sprawdzającego godzinę na złotym zegarku. Hasło: czas na coś większego. Efekt? Totalny ban. Marka zbanowana w Arabii na rok. Protesty internautów i religijnych uczonych. Przykład drugi. Marka odzieżowa promująca ubrania na hadż. Ubrania zbyt modowe, z napisem Pur Mekka.
Oskarżenie o profanację. Kampania wycofana, straty wizerunkowe ogromne. Zasada złotego środka. Podczas Ramadanu i Hadżu nie pytaj, ile sprzedasz. Pytaj, czy twoja reklama coś zostawi w sercu odbiorcy. Bo w tych świętach chodzi o transcendencję, nie sprzedaż. Marki, które to rozumieją, wygrywają. Te, które chcą tylko zarobić, odpadają w pierwszym etapie cenzury. Dane z rynku? 84% Saudyjczyków twierdzi, że reklama w Ramadanie powinna mieć charakter duchowy, nie handlowy. 71% uważa, że marki powinny w tym okresie mówić mniej o sobie, a więcej o wartościach. Aż 90% decyzji zakupowych w czasie Ramadanu poprzedzone jest emocjonalnym przekonaniem, a nie tylko ceną. Podsumowując, reklama w święta w Arabii Saudyjskiej to nie kampania, to pielgrzymka do duszy odbiorcy. Marki, które to zrozumieją, mogą stać się symbolem narodowej wrażliwości. Kto rządzi saudyjskim ekranem? W Arabii Saudyjskiej telewizja to dziedzictwo, a YouTube rewolucja. Ale władza i nad jednym, i nad drugim ma ten sam algorytm kulturowego nadzoru. Gdy siadasz przed telewizorem w Rijadzie, możesz trafić na ramadanowy serial historyczny Nakazanie z Mekki albo patriotyczny spot o Vision 2030. Ale obok w drugim pokoju twoja córka ogląda YouTube'a, influencerka w abai opowiada o makijażu halal, chłopak w gutrze tłumaczy, jak zacząć startup, a na ekranie miga subskrybuj, zanim algorytm nas zje. To nie jest podział technologiczny, to społeczno-pokoleniowy front kulturowy. Telewizja i YouTube w Arabii Saudyjskiej to nie konkurenci, to dwa światy równoległe, zarządzane przez to samo państwo, ale przeznaczone dla zupełnie różnych dusz. Co oznacza telewizja w Arabii? Kontrolowana od lat 60. przez Ministerstwo Mediów. Programy emitowane po zatwierdzeniu przez cenzorów. Główne kanały: Saudi TV1, Al-Ekhbariya, Rotana, MBC, częściowo saudyjskie, Kuran TV. Każdy odcinek, każda reklama, każdy serial zatwierdzany przez urzędników. Telewizja to nośnik oficjalnej narracji królestwa. To tu pokazuje się sukcesy rządu, religijne święta, narodowe inicjatywy, zmarłych królów, nowe miasta przyszłości, Neom. Telewizja to głos pałacu. Dla kogo? Dla starszych pokoleń, dla regionów konserwatywnych, dla widzów szukających bezpiecznego formatu.
Z kolei YouTube to scena pokoleniowego przebudzenia, gdzie mówi się o sprawach zakazanych w TV, zadaje się pytania niewygodne, pokazuje się prawdziwe życie młodych Saudyjczyków, od frustracji, przez marzenia, po codzienność. Ale YouTube też ma cenzora saudyjski. Rząd monitoruje YouTube tak samo jak TikTok. Współpracuje z Google i lokalnym oddziałem YouTube MENA. I chociaż wiele treści może pozornie wyglądać na wolne, to algorytmy są lokalizowane. Inaczej działa YouTube w Polsce, inaczej w Arabii. Konta mogą być demonetyzowane bez ostrzeżenia. Hasła w tytułach, np. prawa kobiet, miłość przed ślubem, liberalizm, obniżają zasięgi. Ramadan, przykład podwójnego frontu. W czasie Ramadanu oba światy eksplodują. Telewizja, serial religijno-historyczny o proroku, programy w stylu codzienne fatwy z uczonymi, reklama z logiem Aramco i recytacją Koranu. A YouTube? Ramadan routine influencerek, vlog, jak wygląda mój iftar z przyjaciółmi, seria Tmania, jak zmienia się religijność młodych, jeden kraj, dwie rzeczywistości, obie zatwierdzone, obie nadzorowane, ale dla innych odbiorców. Wnioski? W Arabii Saudyjskiej nie ma wojny mediów, jest podział stref wpływu. Telewizja to tradycja i przekaz oficjalny. YouTube to nowoczesność i społeczna transformacja. Ale żadna z tych platform nie działa w pełni wolno. Obie są przemyślanie zarządzane przez instytucje, które nie walczą z internetem, lecz go adoptują, kontrolują i wykorzystują do własnych celów. Seriale, talk-showy i podcasty. Poznaj, jak się robi arabską rozrywkę. W Arabii Saudyjskiej rozrywka to nie tylko show, to laboratorium moralności, polityki i emocji, a każdy żart przechodzi przez filtr zgodności z duszą narodu. Zachodni widz, słysząc rozrywka, widzi Netflixa, stand-up, serial komediowy, podcast o związkach i parę luźnych żartów z polityków. W Arabii Saudyjskiej rozrywka to temat delikatniejszy niż religia, bo dotyka emocji mas, zderza pokolenia i testuje granice. Tu rozrywka musi być halal, edukacyjna, zgodna z kulturą i najlepiej zatwierdzona przez państwo. Ale to nie znaczy, że jest nudna. Saudyjczycy stworzyli własny ekosystem show biznesu, gdzie nawet podcast o herbacie potrafi mieć miliony odsłuchów, bo porusza wartości. Seriale to królowie Ramadanu, ale bez pocałunków, dominujące gatunki, dramaty rodzinne z przesłaniem moralnym, konflikty pokoleń, tajemnice rodu, relacje ojciec-syn, ale bez zdrad, seksu, samobójstw, uzależnień. Seriale religijno-historyczne o prorokach, uczonych, królach.
Sceny modlitwy, cytaty z Koranu, dużo powagi, komedie sytuacyjne, ale grzeczne, żarty z sąsiadów, życia codziennego, różnic regionalnych, zakazane, żarty o małżeństwie, kobietach, polityce, religii. Przykład hitu? Tasz ma tasz, czyli bierz albo zostaw. Kultowy serial emitowany przez blisko 20 lat wrócił po dekadzie na MBC. Komedia komentująca społeczne absurdy, biurokracja, surowe prawo, relacje rodzinne. Ale po fali kontrowersji w 2010 roku zniknął z anteny. Powrócił dopiero w złagodzonej wersji w 2023 roku, z nowym cenzorem i konsultantem do spraw kultury. Cenzura w praktyce? Każdy serial przed premierą przechodzi panel zgodności kulturowej. Odcinki są słuchane przez oficerów etyki medialnej. Nawet internetowe live'y mogą zostać zablokowane w trakcie transmisji, jeśli padnie zakazane słowo. Wnioski? Rozrywka w Arabii Saudyjskiej to nie ucieczka od rzeczywistości. To narzędzie kształtowania świadomości narodowej. To, co na Zachodzie jest kabaretem, tu może być traktowane jako atak na moralność. Ale mimo ograniczeń w królestwie powstają oryginalne, inteligentne i emocjonalne formaty, które łączą stare z nowym. Jak wyglądają relacje mediów z państwem? Wyobraź sobie redakcja w centrum Rijadu, lśniący biurowiec, winda z odczytem kart magnetycznych, recepcja z kawą z kardamonem, biurko, dziennikarz, przed nim komputer i temat: rosnące ceny najmu w Dżuddzie. Normalna sprawa? Nie do końca. Zanim napisze pierwsze zdanie, musi sprawdzić, czy temat nie podważy zaufania do państwa, na przykład nie sugerować, że ludzie cierpią przez politykę reform. Pominąć wszelkie wzmianki o klasowości. Bieda to temat wrażliwy. Wolno mówić tylko o wyzwaniach gospodarstw domowych. Użyć obowiązkowych terminów. Rozwiązania w ramach wizji 2030. Nowa jakość życia. Partnerstwo sektora publicznego i prywatnego. Zgłosić lead tekstu do zatwierdzenia przez wydawcę, który prześle go dalej, do urzędnika pełniącego funkcję opiekuna edycyjnego. Twarde fundamenty miękkiej kontroli? Precenzura. Lepiej zapobiegać niż banować. W Arabii nie potrzeba cenzora z czerwonym długopisem. Cenzura działa jak antywirus, zainstalowany w głowach redaktorów, scenarzystów i montażystów. Najskuteczniejsza kontrola to taka, którą wykonuje sam twórca, zanim jeszcze kliknie Publish.
System Cultural Compliance. Każda większa produkcja medialna w Arabii musi mieć na pokładzie konsultanta do spraw kultury i religii, oficera do krak zgodności z wizją 2030 oraz tak zwanego mentora wartości, często byłego urzędnika, który sugeruje zmiany w narracji. Przypadki inteligentnej korekty? Przykład pierwszy. Talk show o relacjach pokoleń. Jeden z gości powiedział: czasy się zmieniły. Dziś ojcowie nie mają tyle autorytetu, co kiedyś. Reakcja? Odcinek wstrzymany. Po konsultacji zmieniono zdanie na: dziś ojcowie uczą się autorytetu w nowym świecie. Przykład drugi. Serial o startupach. Początkowo zawierał scenę, w której bohaterka mówi: nie potrzebuję zgody męża, żeby iść na konferencję. Reakcja? Po analizie zmieniono na: mój mąż mnie wspiera, razem osiągniemy sukces. Co się dzieje z twórcą, który przekroczy granicę? Nie od razu trafia do więzienia. Najpierw dostaje telefon z prośbą o korektę, wizytę urzędnika w redakcji, zakaz publikacji do czasu przeszkolenia, a potem, jeśli się poprawi, drugą szansę. Ale jeśli nie odpuści? Może trafić na czarną listę GAM. Jego nazwisko może zostać usunięte z obiegu medialnego, a nawet jeśli założy nowy kanał, algorytm go nie pokaże. Niewidzialność medialna to kara ostateczna. Dane? 91% dziennikarzy saudyjskich deklaruje, że wiedzą, które tematy są ryzykowne. 78% redakcji posiada osobną komórkę precenzury kulturowej. 64% programów TV przeszło zmiany przed emisją, mimo wcześniejszej zgody scenariuszowej. Wnioski? Relacja mediów z państwem w Arabii to nie więzienie, to symbioza. Dziennikarz nie ma być obiektywny, ma być lojalny wobec wspólnej drogi narodu, a scenarzysta nie prowokuje. On tworzy mitologię nowego społeczeństwa. Cenzura to tylko słowo. W praktyce to kultura uprzedzającego respektu, co znaczy narodowy storytelling. W Arabii Saudyjskiej reklama to instytucja kulturowa, a nie tylko nośnik produktu. Marki, które pojawiają się w przerwach seriali, na billboardach i w TikTokach, nie reklamują tylko siebie. One reklamują Arabię Saudyjską. Przykład? STC, Saudi Telecom. Nowoczesność z duszą. W tle kobieta w abai, biurowiec, ojciec, modlitwa, internet, 5G. Przesłanie? Możesz być innowacyjny, ale nie zapominaj, kim jesteś. Źródła finansowania? Budżet centralny, głównie na kampanie społeczne i edukacyjne.
Firmy państwowe sponsorują reklamy, seriale, sport, podcasty. Marki prywatne, ale tylko te, które przyjmą zasady narodowego przekazu. Wymagania wobec prywatnych sponsorów? Muszą przedstawić strategię kulturową, uzyskać certyfikat GAM, często dostają obowiązkowe sceny do wkomponowania w kampanię. Format kampanii premium? Masz 30 sekund. Sprzedaj produkt, ale też wspólnotę, wizję, przyszłość i szacunek dla tradycji. Case: kampania banku Al-Rajhi. Spot pokazuje młodego Saudyjczyka wracającego z zagranicy. Otwiera konto w banku z ojcem. Hasło: Nowy świat, stare wartości, jeden bank. Spot otrzymał nagrodę państwową. System dotacji i zachęt? Marki, które grają zgodnie z linią, mogą liczyć na zniżki za przestrzeń reklamową, pierwszeństwo przy kampaniach ramadanowych, udział w sponsorowanych przez państwo festiwalach i eventach, granty z funduszy kultury, np. na spoty CSR. A co jeśli się zbuntujesz? Możesz zostać wpisany na listę marki o niestabilnej zgodności wartościowej. Stracisz licencję na sponsoring wydarzeń publicznych. W przypadku poważnych naruszeń, twoje reklamy mogą być blokowane nawet na YouTubie i TikToku, dzięki współpracy z GAM. Wnioski? Reklama w Arabii Saudyjskiej to polityka miękką ręką. Nie chodzi o to, by coś sprzedać. Chodzi o to, by zbudować zaufanie do państwa przez emocjonalną narrację marki. Kto to zrozumie, ma nie tylko klienta. Ma audiencję, zgodę i bezpieczeństwo. Czy możliwy jest Netflix bez cenzury? Rok 2016, Netflix oficjalnie wchodzi na rynek saudyjski. Początkowo nieśmiało, cicho, prawie niewidocznie. W katalogu dominują produkcje amerykańskie, klasyki, thrillery, niegroźne komedie. Ale po cichu zaczynają się pojawiać treści niebezpieczne. Dla Zachodu oczywiste. Dla Saudyjczyków jak granat bez zawleczki. Bohater całuje dziewczynę przed ślubem. Matka nie nosi hidżabu. Mężczyzna w homoseksualnej relacji pokazany jako pozytywny. Efekt? Burza, fatwy, zgłoszenia, presja. Władze Arabii szybko zareagowały. Netflix dostał jednoznaczny sygnał. Chcesz działać w królestwie? Musisz dostosować katalog. Nie możesz streamować wszystkiego. A jeśli przekroczysz granicę, twoja aplikacja może zniknąć z App Store. I tak powstał lokalny Netflix saudyjski. Katalog przefiltrowany, niektóre odcinki ukryte, miniatura serialu zmieniona, na przykład bez twarzy bohaterki, opis fabuły zmieniony na bardziej neutralny. Przykłady?
Cuties, Mignon. Francuski film o dojrzewaniu dziewczynek. Uznany za pornografię dziecięcą. Netflix zmuszony do usunięcia filmu w regionie Zatoki. Sex Education. Cały sezon niewidoczny z Arabii Saudyjskiej. Oficjalna wersja niedostępny w twoim kraju. House of Cards. Scena z gejowskim romansem. Konkretny odcinek zablokowany. Netflix potwierdził interwencję partnera lokalnego. Messiah, produkcja Netflix Originals, serial o mężczyźnie uważanym za współczesnego Mesjasza, zdjęty z platformy po naciskach Jordanii, Arabii i Egiptu. Oficjalny powód? Zamieszanie religijne. Czy saudyjski Netflix ma swojego Netflixa? Tak, i nazywa się Shahid VIP. Lokalna platforma należąca do MBC Group, częściowo państwowa, która tworzy oryginalne arabskie seriale, zatrudnia certyfikowanych scenarzystów zgodnych z wartościami królestwa. Łączy rozrywkę, historię i religię. Działa na tej samej technologii co Netflix, tylko z filtrem ideologicznym. Przykład? Serial Al-Asuf, dramat o reformach społecznych w Rijadzie w latach 70. XX wieku. Nie ma przekleństw, nie ma alkoholu, nie ma przekroczeń, ale jest narracja zgodna z Vision 2030 i dlatego ma gigantyczną widownię. Kto naprawdę zarządza narracją? Nie jest tajemnicą, że MBC, Shahid, Rotana i państwowe stacje są kontrolowane przez struktury bliskie Pałacowi Królewskiemu. Każda nowa produkcja musi przejść panel kulturowy złożony z religijnych i etycznych doradców. Widz może myśleć, że ma wybór, ale to wybór między serialem zgodnym z wartościami a brakiem serialu. Konflikt pokoleniowy? Młodzi Saudyjczycy wiedzą, że zachodnie seriale mają dziury. Wiedzą, że Orange is the New Black się nie wyświetli. Wiedzą, że You ma usunięte odcinki. Wiedzą, że Big Mouth nie istnieje. Ale też wiedzą, jak użyć VPN-a. Wiedzą, jak ściągnąć aplikację spoza oficjalnego sklepu. Wiedzą, jak tworzyć własne seriale w stylu YouTube Drama Miniseries z przesłaniem, ale bez fatwy. I to właśnie tu toczy się realna walka o narrację. Nie między Netflixem a państwem, tylko między pokoleniami. Wnioski? Czy możliwy jest Netflix bez cenzury w Arabii? Tak, ale nie dziś. I raczej nie w formie, którą znamy z Zachodu. Bo w królestwie serial to więcej niż show, to lustro narodu. A jeśli coś w tym lustrze nie podoba się władzy, zostaje stłuczone. Cicho, niewidzialnie, bez skandalu.
Podsumowując, Ramadan i Hajj nie proszą marek o fajerwerki, proszą o obecność, o gest, który zostaje po wyciszeniu ekranu. Szklanka wody podana ojcu, talerz odstawiony na stół po iftarze, dłonie, które rozdzielają daktyle porówno. Tu liczy się oddech, pauza, intencja. Słowo jest krótkie. Obraz spokojny, a muzykę często zastępuje cisza, która mówi więcej niż jingle. Telewizja i YouTube płyną równolegle jak dwa nurty jednej rzeki. Jeden niesie patos i tradycję, drugi codzienność i szept pokolenia online. Sens jest wspólny, sacrum ponad sprzedażą, wspólnota ponad sloganem. Produkt nie ma grać głównej roli, ma nie przeszkadzać dobru ogółu. Tu Kaaba nie jest tłem do kreacji, lecz kierunkiem spojrzenia. Tu kadr nie pędzi, tylko czeka, aż widz dopowie resztę. Najlepsze kampanie nie próbują wyprzedzić świąt, podążają ich rytmem. Suhor, cisza, praca nad sobą. Iftar, pojednanie, rozmowa, modlitwa, wdzięczność, światło lampy w oknie. Zamiast kup teraz, pada jedno zdanie, które da się zapamiętać bez logotypu. Jesteśmy obok. W tych dniach budżet jest tylko narzędziem. Walutą pozostaje pamięć. Pamięć nie lubi krzyku, lubi konsekwencje. Zapamiętuje markę, która nie przeszkadzała, która podała wodę, zanim poproszono, która zdjęła własne ja z piedestału, by zrobić miejsce dla my. I zapamiętuje też te, które przyszły głośno. Tych drzwi nie otworzy. Kiedy gasną światła i zamyka się przeglądarka, zostaje ślad. Jeśli jest czysty, wrócisz tu bez zaproszenia. Jeśli był sprytem przebranym za troskę, uprzejmie zostaniesz zapomniany. Bo w tym sezonie nie wygrywa kreacja, tylko obecność. Nie tempo montażu, lecz rytm serca. Nie sztuczka, lecz intencja. I dlatego najlepsze zakończenie kampanii brzmi jak szept po modlitwie. Dziękujemy, jesteśmy, wrócimy, gdy będziecie gotowi.